Jak wygląda kalendarz szczęśliwego człowieka? Czy kalendarz, który macie w rękach, rok się kończy, obserwujecie, co się wydarzyło w przeciągu tego roku, obserwujecie, jak zapełniliście swój kalendarz, notowaliście różne rzeczy. Ja jestem przekonany, że wśród Was jest mnóstwo ludzi, którzy zdają sobie sprawę z tego, że to bardzo podnosi skuteczność naszą w codziennym życiu. Dzięki temu osiągamy jakieś sukcesy zawodowe, ponieważ planujemy wszystko, stawiamy sobie cele, zapisujemy te cele, planujemy różne sprawy, które musimy rozwiązać, telefony, które musimy wykonać i dzięki temu, że później żyjemy według tego planu, realizujemy ten swój plan, bardzo dużo osiągamy. Jestem przekonany o tym, że Wy o tym już wiecie, ale jest coś, na co chciałem Waszą uwagę zwrócić. Zastanówcie się, czy Wasz kalendarz, który jest odzwierciedleniem Waszego życia, ten kalendarz, który macie zapełniony, przejrzyjcie sobie strona po stronie i zastanówcie się, czy to jest kalendarz szczęśliwego człowieka. Tam jest odzwierciedlone wasze życie, wasz stosunek do życia. Czy jesteście pozytywnie nastawieni do życia, czy kochacie życie, czy cieszycie się życiem. Tak naprawdę jestem przekonany, że w 99 przypadkach na 100 to w tych wszystkich kalendarzach są odnotowane różne problemy. Bardzo różne nieprzyjemne zdarzenia, bo notujemy różne rzeczy, których boimy się, że nie wypełnimy, że odsuniemy to na następny plan, będziemy to przekładali. Chcemy coś wykonać, wypełnić, żeby to coś, co jest trudne dla nas, nieprzyjemne. Dlatego to wszystko notujemy i skrupulatnie później działamy według tego planu. Tak, to nam pomaga. Ale czy się nie dzieje tak, że cały ten kalendarz to nieprzyjemne wydarzenia, nieprzyjemne jakieś chwile z życia, problemy, które trzeba rozwiązać. Do czego zmierzam? Do tego, że czas zmienić kalendarz, ponieważ to jest jakby lusterko waszego podejścia do życia. Czas, żeby w waszym kalendarzu, który teraz będziecie prowadzili w nowym roku, pojawiały się przyjemne wydarzenia. Nie tylko zaplanowane przyjemne wydarzenia, nie tylko zapisane, jak będziecie siebie nagradzali, ale postarajcie się też codziennie, jak zapisujecie plan na następny dzień, na tydzień, zapisywać to, co osiągnęliście, sukcesy, a więc był jakiś problem rozwiązany. Osiągnęliście to i to. I to trzeba też odnotować, żeby to był kalendarz nie tylko problemów, ale żeby to był kalendarz, który opisuje wasze życie, ten nowy na 2004 rok, kalendarz, który będzie zapełniony sukcesami waszymi, waszymi radościami, takimi wydarzeniami, z powodu których jesteście dumni, że to o, ja zrobiłem to i to, tutaj tyle i tyle osiągnąłem, tu i to mi się udało, taki i taki sukces osiągnąłem w tym i w tym. Niech wasz kalendarz napełni się takimi pozytywnymi wydarzeniami, gdzie cały czas odnotowujecie to, nie tylko cieszycie się, że to miało miejsce i tak odnotujcie to na piśmie, w kalendarzu. To sprawi, że ten kalendarz będzie kalendarzem szczęśliwego człowieka. Być może wasze życie się zmieni, bo być może jest to, wiecie co, odnotowywanie przykrych zdarzeń. Tak mamy już od dzieciństwa, jesteśmy tak wychowywani, nawet religijnie, że rodzice pilnują naszych błędów i zwracają uwagę, żebyśmy byli lepsi, cały czas doszukują się w nas jakichś błędów. A później idziemy na religię, do kościoła, musimy się spowiadać, a więc musimy chodzić i zapamiętywać swoje grzechy, błędy, przewinienia, a później iść trzeba to powiedzieć jeszcze do kogoś przy spowiedzi. Czyli zapamiętujemy swoje nieprzyjemne zdarzenia i musimy się z tego rozliczyć. Może trzeba to skończyć i trzeba zacząć odnotowywać fajne zdarzenia w życiu. To, co wam się udało, co daliście radę osiągnąć. I zapisać to trzeba, odnotować, podkreślić, w kółeczko tam wziąć, że to i to osiągnąłem. Super, jestem zuch, jestem gościem. Zmieńcie treść swojego kalendarza. Być może zmieni się też życie, ponieważ życie jest naszym lusterkiem. To, jak się do niego odnosimy, ono się tak odnosi do nas.